Witam Państwa w czwartek 24 czerwca. W dzisiejszym kalendarzu makroekonomicznym najciekawszym wydarzeniem jest decyzja Banku Anglii, którą poznamy o godzinie 13. Tak jak Bloomberg przewiduje, prawdopodobnie tylko jeden z członków Banku Anglii zagłosuje za redukcją skupu aktywów. Jest to główny ekonomista Haldan. Natomiast większość banków inwestycyjnych nie spodziewa się jakichkolwiek zmian w polityce monetarnej. Jeżeli te zmiany miałyby się pojawić, to część banków inwestycyjnych zakłada, że dopiero w 2022 roku mogą być wprowadzone jakiekolwiek zmiany. Podobnie jak Rezerwa Federalna, Europejski Bank Centralny, Bank Anglii założy w najbliższych kwartałach silny wzrost gospodarczy. Oczekiwania inflacyjne w Wielkiej Brytanii również są cały czas wysokie. Bank Anglii prawdopodobnie również zwróci uwagę na tempo szczepień w Wielkiej Brytanii, które jest na dość dobrych poziomach. Około 50% społeczeństwa otrzymało już drugą dawkę, natomiast cały czas wydaje mi się, że przedstawiciele Banku Centralnego mogą zwracać uwagę na potencjalne komplikacje związane z mutacjami. No i to po części wydaje mi się, że może wstrzymywać Bank Anglii przed zmianą retoryki na bardziej jastrzębą. Więc jeżeli nic się nie pojawi w komunikacie, wydaje mi się, że zmienność może być ograniczona. Natomiast jeżeli pojawią się jakiekolwiek jastrzębie oznaki, to funt może się umocnić. W dalszej części dnia wydaje mi się, że głównie też jeżeli komunikat będzie neutralny, to sentyment na amerykańskim dolarze może decydować o dalszej zmienności na parze GBP USD. W dalszej części dnia o godzinie 14:30 poznamy PKB ze Stanów Zjednoczonych. Kwartał do kwartału rynek spodziewa się wzrostu o 6,4%. Poznamy też zamówienia na dobra trwałe. No i też mamy kilka przemówień przedstawicieli Rezerwy Federalnej. Bostic godzina 15:30, Williams godzina 17:00 i też na koniec dnia zwróciłbym uwagę na stres testy dla banków amerykańskich, godzina 22:30. Ostatnio trochę mówiłem na temat zmian po stronie Rezerwy Federalnej, która powróciła do obostrzeń sprzed pandemii dla banków. Chodzi o wskaźnik SLR, czyli Supplementary Leverage Ratio. To jest taki wskaźnik, który miał zdjąć z banków większy poziom zabezpieczeń. Obecnie banki powracają do tych większych zabezpieczeń sprzed pandemii. No i ciekawe jest to właśnie, czy banki przejdą pozytywnie ten stres test. Jeżeli się okaże, że jakieś banki mogą mieć problemy, no to rynki krótkoterminowo mogą zareagować negatywnie. Natomiast też sam nie pamiętam, kiedy w ogóle doszło do takiej sytuacji, gdzie w tych stres testach wyszło, że banki, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy to załóżmy w Europie, mają złe zabezpieczenia. Natomiast ze względu na to, że właśnie jest to wydarzenie w kalendarzu makroekonomicznym, to też warto na to wydarzenie zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o indeks dolara, na indeksie dolara wczoraj mieliśmy do czynienia z ograniczoną zmienność. Dzisiejsza zmienność na otwarciu sesji europejskiej również nie zaskakuje, więc tutaj moje podejście do indeksu dolara jak na razie jest neutralne. Krótkoterminowym takim potencjalnym oporem na indeksie dolara może być poziom 91,44, niżej potencjalne wsparcie, z którego wczoraj odbiliśmy się, poziom 91,50. Na kryptowalutach dzisiaj krótkoterminowo obserwujemy ruch korekcyjny. Za nami 2 dni wzrostów, więc no w ostatnich tygodniach często właśnie bywało tak, że po tych dwudniowych korektach później pojawiały się potencjalne spadki, więc wydaje mi się, że warto zwracać uwagę, czy chociażby ten wczorajszy dołek z okolicy 31 730 będzie obroniony. Jeżeli chodzi o rynek walutowy na eurodolarze, wczoraj zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast później zaobserwowaliśmy cofnięcie. Jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w neutralnym położeniu, natomiast tak jak na początku tego tygodnia zwracam uwagę na potencjalną formację spodka, tak długo jak wcześniejsze dołki bądź też konsolidacje będą bronione, to wydaje mi się, że jest szansa właśnie na ten potencjalny ruch wzrostowy. Oczywiście w krótkich terminach też warto zwracać uwagę na jakieś potencjalne zaskoczenia po stronie Rezerwy Federalnej, przedstawicieli Rezerwy Federalnej. Na funcie brytyjskim oczywiście dzisiaj najważniejszym wydarzeniem jest decyzja Banku Anglii. Jak na razie widać ewidentnie, że rynek oczekuje właśnie na godzinę 13. Na funcie brytyjskim brakuje praktycznie brak jakiejkolwiek zmienności. W krótkim terminie zwrócimy uwagę na wsparcia, o których wczoraj wspominałem, 1,3908, bądź też jeżeli miałby się pojawić jakiś większy ruch spadkowy, zwrócimy uwagę na dołki poniżej 1,3860, niżej potencjalne wsparcie 1,3830, od góry dwa opory 1,4033, wyżej 1,4094. Na USDCADzie wczoraj również panowała ograniczona zmienność. USDCAD zatrzymał się na wsparciu w okolicy 1,2250. Na razie brakuje większej zmienności, jeżeli chodzi o takie potencjalne opory. Od góry bym zwrócił uwagę na strefę powyżej 1,2350. Jeżeli na indeksach amerykańskich będzie kontynuowany ruch wzrostowy, ropa jeżeli będzie dalej zyskiwała, to być może te spadki dalej będą kontynuowane. Na S&P 500 wczoraj również przez cały dzień cena się konsolidowała. Potencjalnym wsparciem niższym może być poziom w okolicy 4233. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, Nasdaq również się konsolidował, więc to wczorajsze wsparcie, o którym wspominałem, dzisiaj również potencjalnie może być wrażliwe dla rynków, poziom 14 191. Niemiecki DAX wczoraj delikatnie naruszył okrągły poziom 15 500 punktów, natomiast później w momencie, gdy górą wyszliśmy, tutaj pojawiła się ponad 50-punktowa korekta. Natomiast jak na razie tutaj zmienność nie jest zbyt duża i wydaje mi się, że warto patrzeć na krótki interwał, jak cena może się zachowywać potencjalnie do wcześniejszych konsolidacji, czyli na przykład ta wyższa, niższa konsolidacja, która dzisiaj została obroniona. No i też z niższego interwału widać, że dzisiaj DAX powoli respektuje wczorajszą konsolidację z okolicy 15 490. Na dolar jenie mamy ograniczoną zmienność, głównie ze względu na brak większej zmienności na indeksie dolara. Krótkoterminowym takim potencjalnym wsparciem może być poziom w okolicy 110,70. Na złocie wczoraj mieliśmy próbę ataku na wcześniejsze szczyty, lokalne szczyty z tego tygodnia, natomiast ten ruch wzrostowy ponad 10 dolarów został zgaszony. No jak na razie złoto cały czas pozostaje w konsolidacji. Jeżeli chodzi o ropę, ropa podobnie jak złoto wczoraj zyskiwała, natomiast później ten ruch został zgaszony, natomiast technicznie ropa wydaje mi się wygląda całkiem nieźle. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia do jutra.